Siemanko, witam Was serdecznie. Właśnie stoimy pod hotelem Westin Leipzig Hotel. Jest to hotel, w którym zatrzymała się w tym roku reprezentacja Portugalii. Mamy właśnie na osi godzinę 19:40 i czekamy, aż autokar Portugalii właśnie przyjedzie. Nie wiem, gdzie wyjechał, ale podejrzewam, że może na stadion tuż przed meczem, ponieważ jutro jest mecz Portugalii. Więc my dzień wcześniej już mieliśmy w planach, żeby tutaj podjechać, sobie zobaczyć. Na samym początku może było ze 100 osób, później coraz więcej, coraz więcej. Jak widzicie, za mną się znajdują dziennikarze, gdzieś tam są kamery, osoby, które też mają jakieś tam pozwolenie na wywiady, z jakimiś mikrofonami, jakiś Sport TV, więc mam nadzieję, że może się uda coś tam zobaczyć, ponagrywać. Niekoniecznie nie liczę na żadne zdjęcie, bo nie jestem jakąś mega fanką Ronaldo. Niestety Kamil musiał jechać do pracy, ma za 20 minut rozpoczęcie pracy, a niestety no, przyjechał taką chwilę, gdzie minie się pewnie z tym autokarem, więc mam nadzieję, że to jakąś pamiątkę tutaj dla niego zostawię, ponagrywam jakichś tam piłkarzy, ja generalnie w ogóle się nie znam na piłce, to nie jest w ogóle jakiś mój konik, no ale mam nadzieję, że fajne będzie doświadczenie i fajna pamiątka. Skoro już tutaj jesteśmy, mamy możliwość zobaczyć, jak to wygląda za kulisy, więc zostańcie tutaj ze mną, zobaczycie, jak wygląda reakcja fanów. Mam tutaj dużo osób właśnie z Portugalii, z flagami też z Portugalii, są też osoby zupełnie innych narodowości, więc jest całkowita tutaj mieszanka różnych ludzi z całego świata, całej Europy tak naprawdę. Więc co, zaczynamy i tam ponagrywam dla was jakieś tam urywki, żebyście mogli zobaczyć, jaka to była ekscytacja, jakie emocje i w ogóle co tu się działo na miejscu. Tam znajduje się wejście do hotelu, właśnie dla nich przeznaczone. Stoją oczywiście policjanci, wszystko jest ogrodzone, więc wiadomo, że marne są szanse na jakiekolwiek zdjęcia, przybliżenia i ogólnie, no nie wiem już jak to, nie liczę, że ja się przytulę do kogoś, podam komuś piątkę i tak dalej, no ale wiecie, słabiutko. Policja, osoby z akredytacją, osoby tutaj z mikrofonem, no i oczywiście hotel, więc czekamy dalej. Ja już tutaj generalnie czekam z jakieś dobre 30 minut, 40. Coraz więcej osób zaczyna się zbliżać, policji też jest dużo, ale myślę, że jestem z tej lepszej strony, gdzie jest jakaś szansa ich zobaczenia, nawet przez szybę w autokarze, jak przejadą obok.
Portugal! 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 Portugal!
Państwo się zbierają, więc nie ma szans, że tutaj będą jakieś wywiady, więc uciekamy stąd. Widzieliście, jakie było szaleństwo? No, na chwilę się pojawił Ronaldo, machnął tam ręką do tłumu. Mam nadzieję, że coś się nagrało, ponieważ tak tutaj już każdy każdego szturchał, popychał. Taki był chaos, tak po prostu było głośno. Mam nadzieję, że coś tam udało mi się ponagrywać. Widzieliście, przez jakiś tablet nagrywałam, gdzie była lepsza widoczność i po prostu był taki tłum, tyle rąk z telefonami, że nie było żadnej szansy tak naprawdę, żeby coś fajnego tu wyszło bez poruszenia. Jeszcze chwilę tutaj postoję, żeby zobaczyć, co się dzieje, ale pewnie już oni nie wyjdą, ponieważ nawet osoby, które tutaj były z kamerami, jacyś dziennikarze, zostali poinformowani, nie wiem dokładnie, co tam się działo, bo są za bardzo od nas oddaleni, a kamery poskładali, sobie poszli, więc podejrzewam, że już na razie się nie pojawią. Być może jutro albo w jakiś inny sposób gdzieś tam w środku w hotelu będą przeprowadzone wywiady. No, dużo osób już poszło. Zostały takie niedobitki, które mają jeszcze nadzieję, że się pojawi, ale wątpię, więc ja jakieś takie 10 minut i też uciekam. Jutro mamy dzień meczu, więc mam nadzieję, że uda nam się jeszcze tutaj przyjść pod hotel, żeby sprawdzić i mam nadzieję, że złapiemy ich tuż przed wyjazdem na stadion. Jak widzieliście, dość sporo osób tutaj się zebrało. No, przykro, że tak to wyszło, że w ogóle piłkarze nie podeszli. Być może jeszcze teraz, jak się tam meldują, bo już generalnie ich nie było w tym holu, gdzie znajduje recepcja. Gdzieś tam pewnie po pokojach się kąpią, nie wiem, czy jakiś trening był, spotkanie mi na stadionie, żeby zobaczyć, jak to wygląda, czy jakieś wywiady, zdjęcia, nie wiadomo co. Pewnie teraz tam już spędzają czas w pokojach. Może ktoś znienacka się pojawi przed hotelem dzisiaj.